Dlaczego pralka nie wiruje? Najprostszą przyczyną tego typu problemów jest zapchany filtr pompy odpływowej. Może go zablokować np. zagubiona skarpetka. W takiej sytuacji woda nie ma gdzie uchodzić i nie rozpoczyna się wirowanie. Odetkanie filtra powinno rozwiązać problem.
A co jeśli filtr został odetkany, a pralka nie wiruje?
W modelach pralek z wyświetlaczem pojawia się komunikat o zatkanym filtrze, ale w przypadku urządzeń bez wyświetlacza dioda na panelu sterowania sygnalizuje zapchany filtr. Konieczne będzie przeczyszczenie całego układu hydrostatycznego, m.in. sprawdzenie stanu hydrostatu i węża odpływowego. Za wirowanie pralki m.in. odpowiada koło pasowe, na którym nawinięty jest pasek napędowy. Może się okazać, że pasek spadł z koła lub co gorsza zerwał się. Objawia się to tym, że pralka do pewnego momentu pracuje normalnie, lecz nie rozpoczyna wirowania lub przeprowadza je nieprawidłowo. Rozwiązaniem tego problemu będzie umieszczenie paska na właściwym miejscu lub jego wymiana na nowy. Łatwo można sprawdzić, czy pasek się zerwał.
Jeżeli zakręcimy bębnem, a on stawia lekki opór, to znaczy, że wszystko jest w porządku. W innym wypadku bęben nie trzyma się na kole pasowym.
Zdarza się, że jakiś element dostał się tam, gdzie nie powinien i blokuje bęben. Gdy dochodzi do takiej sytuacji, bęben w ogóle się nie obraca. Ewentualnie ten proces może być znacznie spowolniony.